Chcesz wbić nową repę w sodzie? Naoglądałeś się filmików, jak najlepiej się farmi i twoje spoty właśnie wyglądają tak? Albo są puste, albo jest na nich pełno ludzi? Masakra. Ale my w TryHardCombo TTV nie załamujemy się, oj nie. Mniej więcej od 5 do 8K na godzinę repy. Lepiej to już się chyba nie da. Teraz przed Wami szybki guidzik, jak to wygląda. Oczywiście można to zrobić jeszcze szybciej, bo my w naszym przypadku nie mamy odpalonego boona, który daje movement speed. Ale co najważniejsze, można sobie ustawić Hearthstone'a w Silent Hill i wykorzystywać Stormwind Stockade do teleportowania się już praktycznie na miejsce. Można też przygotować sobie materiały, które są potrzebne do wypełnienia skrzynki, bo wszedł hotfix, w zasadzie to patch jakieś pewnie 2 miesiące temu, że można nosić wypełnione skrzynki w ilości większej. Co jest jeszcze bardzo super na tym spocie, to to, że moby mają niski level, dzięki czemu jeżeli jakimś cudem nie znajdziemy skrzynki, nie ma kto nas auto zlayerować, możemy po prostu zacząć je farmić. Zabijanie tych mobów naprawdę idzie sprawnie, no i drop chance też jest bardzo duży. Także moi drodzy, jeżeli ten film Wam się przydał, a na pewno ta farma jest jedna z lepszych aktualnie, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i widzimy się w następnych filmikach. Cześć!